Ach, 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 jeszcze troszeczkę. Ależ to zimne powietrze daje wielki opór. Lecz nie martw się, Wiórko, damy radę. Czemu musi być tu aż tak zimno? Muszę koniecznie zrobić przerwę. Ach, ach, ach. Jak już tu jesteśmy, to przy okazji zerknę na mapę. Chodzimy tak od 4 godzin i sam nie wiem, po co w ogóle tu się wspinaliśmy. Muszę sobie przypomnieć. <laughs> No i proszę, teraz to ma jakiś sens. Już wiem, gdzie powinniśmy iść. Ani na lewo, ani na prawo. Więc muszę posłużyć się swoimi instynktami. Na moje cienkie jelito płaskostopia równoległego pierwiastka atomu twórczego kwantomu tłuszczu wygląda na to, że powinniśmy pójść gdzieś tam. Zawsze byłem geograficznym mistrzem do rozpoznawania terenów, więc teraz się tym posłużę. Na zachodni wschód! Wiem, bo byłem zawsze dobry w biologię. <laughs> Teraz dostałem kopa motywacyjnego. Udana przyszłość, nadchodzę! A? O, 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 o. Ja ci tu pokażę. Puszczaj mnie, ty stópkowy fetyszysto.
Och, Wiórko, pozwól, że ci coś powiem. Wcale nie jestem weganem i kłamałem. A poza tym czuję, że to już koniec i odchodzę w inny świat. No nie żartuj, Wiórka. Mam gruźlicę, przeziębienie i AIDS. Choć co do tego nie byłbym pewien, bo nie wiem, czy to w ogóle robiłem. W każdym razie uratuję cię! Słuchaj, Wiórko, mam plan. Będziesz siedzieć na moich dłoniach, ja ciebie wyrzucę w dobre miejsce, gdzie nic ci się nie stanie. Dobra, Wiórko, ostatni raz pooglądaj sobie z każdego kąta moją seksowną twarz. 3, 2, 64! Ależ pięknie poleciałaś. Sam bym tak chciał. Tak, tak. Świetnie. Pobiłem swój rekord, Wiórko. Rzuciłem ciebie aż o 5 centymetrów dalej niż poprzednio. Tak. <laughs> Ale masz minę. <laughs> Ha? Ha? Ej, to wcale nie było miłe. Teraz utknąłem permanentnie w tej białej kuli, gdzie nic mnie nie czeka, oprócz śmierci. Spotkamy się w Hadesie, Wiórko. Czekaj, czekaj. Czy ja dobrze czuję? Czy to są... Eee! Orzesz na Microsofta. Czy ty naprawdę to zrobiłaś wszystko w 20 sekund? To wygląda totalnie niedopuszczalnie. Nie mogę tak bezkarnie oszukać własnej śmierci. Nie, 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 nie. Nie. Zostaw mnie w spokoju. O! No dobra, dobra, dobra. Daj mi spokój, nie będę chcieć umrzeć, ale przestań mnie nękać.
No dobra, pokaż, co tam masz. Ja jem tylko wyrafinowane danie z własnej kuchni. Najczęściej to schabowe. Ale jestem na 100% pewien, że nie pokażesz niczego, co nie zwali mnie z nu... Ożeż ty, to wygląda bardzo, bardzo, bardzo niezdrowo. Nie ma mowy, jestem na diecie. Już i tak mam za duży bebech. Nie, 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 nie. Nie! He? Ja tego chcę! I... O! Wiórko, ognisko i kiełbasko, nadchodzę! Chodź tu, kochanie. Zatańczymy jak na Sylwestrze. Szykuj dla mnie miejsce. Już do ciebie biegnę. Weź mnie troszkę ogrzej. Co? Czemu zawsze ja muszę mieć takie niesamowite szczęście? Ha? Ha. Dziękuję, Wiórko, że mnie rozmroziłaś. Aż się normalnie cieplutko na serduszku mi robi. Choć obstawiam, że pewnie to nie jest coś z moim serduszkiem, a coś gorszego. Aaaa! Aaaa!
<laughs> Ogień! Mam niesamowity pomysł. Poproszę o pomoc niesamowitego Microsofta. Wielki, niesamowity Microsofcie, proszę, ześlij śnieżycę stulecia! Czemu i tylko ja na tym świecie mam takie niesamowite szczęście i za jakie grzechy? Nie ma wody, tylko śnieg. Znowu śnieg, zero wody. Śnieg, śnieg, a wody nigdzie! A w sumie poczekaj. Nie odwróciłem się jeszcze w trzecią stronę za mną. O, ożeż ty! Dziękuję ci, wielki Microsoftie, za to, że nie jesteś wcale taką złą i chciwą korporacją, na jaką cię malują. Wiedziałem, że jesteś dobroduszny i tylko rozdajesz dobro ludziom. Dobra, wreszcie ten koszmar się skończy. <laughs> Nie, znowu to samo. Ogień, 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 pali, pali. Ogień, ogień, pomocy, ogień. Ogień, ogień. Niech wreszcie mi ktoś pomoże. Au! Dziękuję bardzo. Czekaj. Co tu się stanęło? Ech, Wiórko, miałaś rację. Jestem tylko głupim, nosatym imbecylem, który się pakuje w problemy i to zawsze, gdy mnie ostrzegasz. Miałaś rację. Jestem bardzo głupi. Co to jest? Idziemy to sprawdzić? Jasne!